Dobra, robimy sneaky piki i idziemy na jego blue.
Ech, dawaj, malutki, dawaj, spoć się dla mnie, siłaczu.
Okay.
Oh, baby, a triple!
Aha, no nie no, rozumiem. To są jakieś nemety. Full AD Janna, full krytyk Udyr. Na bocie mamy dwóch supportów, jeden robi się pod ADC, a drugi pod AP, więc nie no, po prostu super gra, platyna polecam. No i mówię wtedy do niej... O! O kurwa. Nie, co? To był za flash! Nie! Spierdalać! Będą się ze mnie śmiali. <laughs> Dobra, chyba już kolejna easy gierka. Kurwa, mogę jednak iść do tej szkoły. Easy gierka, easy gierka, easy gierka.
I find myself out of control. I don't know why you've been so cruel. I found myself down in the hole with something to say. Come back in time. Now it's fine, I'm on my own again. But you're on my mind. Look at me and I feel just the pain. You cross the line, no matter the game you play. Whatever you did to me. Now it's
Jeszcze tak na koniec przypominam o ocenieniu tego filmu łapką w górę, jeżeli ci się spodoba, a jeżeli nie, to napisz komentarz dlaczego, albo zostaw łapkę w dół. Na razie i cześć i dzięki za oglądanie.